Hej, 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 witam, witam, witam. Witam na kanale Ennia Iri Zah Tarot. I dziś takie krótkie czytanie, nie wybieranie opcji, tylko krótkie czytanie kolektywne. Chcę zobaczyć, co będzie chciało być przekazane do kolektywu. Tak? I zobaczymy. Zobaczymy najpierw tutaj, bo być może faktycznie, może to być do określonych osób, tak? No po prostu tak mi przyszło, że kolektywne, a że tutaj na razie jeszcze mam dużo pracy, więc jutro też wypuszczę coś, propozycję czytania na nowy rok numerologiczny. Pokażę przykład, jak to będzie wyglądało, więc jutro będzie przykład. To jeżeli ktoś będzie chciał sobie zamawiać, tak oczywiście to będzie mógł zamówić, bo już praktycznie wykonałam pracę dla moich abonamentów, a więc mogę teraz już dać do oferty publicznej i akurat świetnie składa się, bo jutro tak zaczyna się nowy rok numerologiczny. Dobrze, ale teraz wiadomość do kolektywu. I teraz może to być tutaj do konkretnych osób, bo chcę zobaczyć, w jakim temacie. Więc najpierw zobaczymy, że tak to powiem, problem. Może nie problem, tak, ale no dobrze, nazwijmy problem, nazwijmy to wyzwaniem. Wyzwaniem, chcę zobaczyć. Dobrze, frustracja. Frustracja. Ok, jeżeli ktoś jest tutaj sfrustrowany, nie mówcie, że wszyscy. <laughs> No, w jakimś stopniu pewnie tak, tak? W jakimś stopniu tutaj możemy być sfrustrowani. Moja pisanina. Ale na razie nie będę odkrywać, bo najpierw omówimy sobie tutaj tą kartę. Osoby, które tutaj są ze mną jakiś czas, jakieś wiedzą, czym jest pisanina. Ci, którzy jesteście nowi, pisanina jest to coś, co powstawało u mnie na przestrzeni 2018-2019. Były to wtedy, kiedy powstał też mój kanał, czyli w 2018. Były to rzeczy, które gdzieś tam do mnie przychodziły i były to sny, były to inne wglądy. Czyli to był taki pierwszy mój cykl, tak jak się teraz okazuje, zapisany, utrwalony. Tak? Tak. I teraz wiecie co? Narodziny idei projektu w czasie, który zdaje się najmniej temu odpowiedni, czyli tak jak narodził się mój kanał. Dosłownie to rodzi się w bólach, tak. Nie poddawaj się, bo to początek czemuś, co za jakiś czas urośnie do miana królestwa, cesarstwa. Tak, czyli tutaj remont świątyni. Wiecie, faktycznie może być, że tutaj też jest to do osób, które się do czegoś przygotowują tutaj. Obojętnie, czy to jest jakiś projekt, czy to jest cokolwiek właśnie tutaj, co jest też źródłem frustracji, bo na przykład nie wiecie, jak zacząć, czy w ogóle zacząć, tak? Być może faktycznie nie jest to najlepszy okres do zaczęcia. Wam się wydaje, że nie jest to najlepszy okres, bo naprawdę ja miałam znacznie lepsze <laughs> momenty do tego, żeby powołać kanał, a zrobiłam to w najgorszym momencie mojego życia i było to też w jakiś <laughs> sposób tak jakby, nie wiem, sytuacja. Uwierzcie, że gdybym sama miała tak jakby o tym decydować, to pewnie nie założyłabym, ale czasami się dzieje tak, że jak coś ma być zrobionym, to zostaje zrobionym.
Dobrze, więc teraz to jest do wszystkich, którzy są w jakiś sposób sfrustrowani. Nie wiem czym, na przykład tutaj no, różnymi tematami możemy być sfrustrowani, tak? Ale ogólna frustracja, czyli jeżeli poznajecie siebie, tutaj rozpoznajecie, to będzie to do Was. Więc jeżeli coś się takiego podziewa, właśnie zadziewa tutaj, to nie mylcie tego, nie wiem, ze słabością na przykład tutaj, tak? Że jesteście słabi. Nie. Jest to oznaka tego, że coś się zmienia. Zmienia się. Albo że trzeba tutaj coś zmienić, bo już w jakichś tematach nie można w określony sposób na przykład działać. Tak? Więc to jest coś takiego właśnie, że być może trzeba się od pewnych rzeczy tutaj odżegnać, być może w nowe rzeczy trzeba będzie iść. Ja teraz mówię na bazie tego, co się działo u mnie, co się działo, bo tutaj spód właśnie, tak, i znaczy nie spód, tylko wierzch i spód, remont świątyni, ruszyły prace renowacyjne, od nowa, naprawy, odświeżanie, wszędzie nosi się zapach farb. Czyli wiecie co, jak już tutaj ruszycie, tak jak podejmiecie jakąkolwiek właśnie, może nie jakąkolwiek, ale przede wszystkim otworzycie się na prowadzenie, to to już pójdzie. To w jakiś sposób tutaj pójdzie i zostaniecie poprowadzeni. Zresztą to, co właśnie też mówię w abonamentach. Powtarza się swego rodzaju tak jakby 2018. Powtarzają się tematy, powtarzają się możliwości, ale powtarzają się też wyzwania. Tak? Więc tutaj to, co możecie zrobić w tym momencie, to zrobić tak kilka kroków w tył, aby rozeznać się, czym tak naprawdę jest tutaj problem i gdzie jest wasze uwiązanie, przywiązanie, gdzie ono tkwi. Tak jakby ktoś tutaj musiał obejść naokoło jakąś sprawę, aby zobaczyć ją w sposób obiektywny, z innej perspektywy. Tak? I teraz zobaczymy, co tutaj wyszło. Synchroniczności. No dokładnie, konie na progu domu, zapowiedź, zaproszenie do zmian. Widzicie? Dokładnie tak. Dokładnie tak. I teraz słuchajcie, aniołowie w ludzkiej postaci. To może być każdy. Na przykład pani w sklepie, ktoś, jakieś osoby, tak? Ktoś, kto nagle powie coś takiego, że naprowadzi cię to na właściwy trop, ścieżkę. Dokładnie. I ja dokładnie coś takiego też dostałam. W tym momencie, kiedy w mojej świątyni, do której trafiłam pierwszy raz, był właśnie remont, a to przekierowało mnie do innej świątyni. I tam dosłownie dostałam instrukcję, co mam zrobić. W sensie takim, że nie co mam <laughs> zrobić, tylko w jaki sposób mam pójść. I dzięki temu narodził się mój kanał. Tak? Bo wykonałam instrukcję i usłyszałam wręcz rozkaz, tak jakby, że mam założyć kanał. Więc właśnie to jest coś takiego, że ktoś nagle powie coś takiego, że naprowadzi się na właściwą ścieżkę. Bądź uważny, bo często są to niepozorne osoby. Bóg kocha proste metody i subtelnie do ciebie mówi. A jesteście zapraszani właśnie tutaj do nowej ścieżki. Być może nawet nie wiecie, czym jest ta nowa ścieżka. Być może nawet tutaj, dlatego jest ta frustracja. Dobrze. Dodamy tutaj jeszcze z szamańskiej wyroczni. Prawdopodobnie nam tutaj pokaże się ktoś, jakaś postać, bo to są postaci. Więc może tutaj jeszcze Was naprowadzi nas na coś.
No jest to oczywiście czytanie kolektywne, w zależności teraz, co się u Was dzieje, jak się dzieje u Was, tak? Więc będzie to różne. Wyzwanie, dokładnie, jest to wyzwanie. I jest to początek, jest to początek, konie na progu domu. To był początek, to była pierwsza rzecz, jaką ja zapisałam i zapisałam to no wcześniej, jakieś 8 miesięcy, 9 miesięcy przed tym, jak zaczęły powstawać następne zapiski. I to było właśnie w nocy sylwestrowo, kilka minut przed północą, z 2017 na 2018. Czyli u Was faktycznie jest to początek, jest to zaproszenie właśnie tutaj do czegoś. Tak, i to jest śpiew Waszej duszy. Dlatego tutaj trzeba zrobić te kilka kroków w tył, obejść problem w koło, ale też posłuchać śpiewu Waszej duszy. Oczywiście metody są różne, aby to zrobić. Mogą tutaj też być strachy, możecie się tutaj właśnie bać w tym momencie, bo nie wiecie co dalej, nie wiecie w którym kierunku, tak? Dlaczego się boicie? Dlatego, że kiedyś było tak, tak i tak. Pamięć. Pamięć właśnie tutaj tak o rzeczach, które były, to może Was wstrzymywać. Tak? Frustracja. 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 Dlatego właśnie tutaj powstaje frustracja. Tak? Tak. Konflikt wewnętrzny może tutaj być. Czasami ten konflikt może już być na zewnątrz, tak? Kiedy wy jesteście w strachu tutaj i no, energia nie jest fajna, więc gdzieś musi znaleźć ujście. Mamy tutaj ducha, tak? Mamy energię tutaj wyzwania. Wyzwania. Problem to jest tak naprawdę wyzwanie. To, co tutaj powiedziałam na samym początku, problemy, wyzwania, tak? Więc widzicie tutaj wszystko nam mówi, tak? Że nas ktoś pokochał. <laughs> Co tutaj jest? My cały czas będziemy doświadczać różnego rodzaju wyzwań. Zawsze będziemy adaptować się do zmieniających się okoliczności życiowych. Tak? Więc to jest normalne. Ale pomimo tego nie powinniśmy ustawać w drodze do naszych celów. Nasze cele tutaj, tak, będą różne oczywiście, ale nasze konflikty nasze będą podobne, czyli będą właśnie tutaj emocjonalne tutaj, tak, będą też fizyczne, tak. Wiele wyzwań, wiecie co, tak naprawdę jest potrzebnych, bo inaczej nie zadziałoby się nasze przeznaczenie, tak? Po prostu są potrzebne. I może dziać się różnie teraz w waszym życiu. Mogą kończyć się związki, nie wiem, mogą kończyć się kariery, może coś być ze zdrowiem. Każdy z Was może doświadczać tutaj frustracji, konfliktu, czyli czytanie jak najbardziej tutaj kolektywne, prawda? Ale jeżeli jest jakiekolwiek wyzwanie, To tutaj jest powiedziane właśnie, że musimy najpierw je zaadresować, czym ono jest. Być może rozeznać się z przeszkodami, które są na naszej ścieżce, ale też trzeba będzie tutaj zacząć działać. Jeżeli zaczniemy działać, no to oczywiście jest tutaj oferowana satysfakcja i sukces. Dobrze, a co powie tutaj wyrocznia kabalistyczna jako takie tutaj dokończenie? To będzie naprawdę bardzo krótkie czytanie, kolektywne. Tak, coś tutaj wrzucam i wracam do pracy. A jutro, tak jak powiedziałam, pokażę przykład czytania na nowy rok numerologiczny. Omówię też rok numerologiczny. Tak ogólnie. Jeżeli ktoś będzie sobie życzył, to będzie mógł sobie zamówić. Ok? Dobrze. Czyli tutaj swego rodzaju, wiecie co, jest jakby takie ryzyko. Chociaż to ryzyko jest, no tutaj będzie trzeba zaryzykować. Tak? Być może nawet będziecie musieli zaryzykować w sekrecie, że tak to powiem, czyli gdzieś coś poeksperymentować, coś sprawdzić. Tak? Bo to jest jakaś możliwość. Możliwość na jakaś szansa. To jakby ktoś tutaj troszeczkę zagrał, ale nie do końca jest to taka, wiecie, głupiutka gra. Tutaj trzeba zaufać intuicji. Bo będziecie otrzymywać prowadzenie, będziecie wiedzieć jak i kiedy. To jest po prostu, to jest takie wiedzenie wewnętrzne, tak? Nie wiem skąd wiem, ale wiem. Oczywiście nie ma tutaj gwarancji. Mi też nikt nie dawał gwarancji, kiedy <laughs> zaczynał kanał, tak? Tym bardziej, że wtedy, no, ci, którzy znają moją historię, wiedzą, że było to, co było. A jeżeli będziecie tutaj, właśnie, ja kiedyś, zanim założyłam kanał, to zawsze myślałam, że to nie jest jeszcze ten czas, że muszę więcej umieć, że muszę być taka, taka czy owaka. Więc jeżeli będziecie czekać na to, że wszystko będzie tutaj pewne, możecie czekać wiecznie. Bądźcie gotowi na działanie, ale będziecie musieli tutaj też mądrze wybrać moment działania. Tak? Tak. I nie wiem, co tutaj jeszcze mogę Wam dodać. Może dodam jeszcze tarota nocy i w ten sposób zakończymy kolektywne czytanie, więc było to do osób, no wiecie, no rozpoznacie tutaj siebie. Jeżeli to jest Wasze czytanie, to jest to Wasze czytanie. Jeżeli nie, nie jest to Wasze czytanie. Wieża. Dokładnie. I tutaj dokładnie, to jest, powtarza się 2018, jak nic, czyli to, co nazwałam ludzi z lipcowej wieży 2018, spod lipcowej wieży 2018. Więc tutaj dzieje się podobna wieża. Nie należy się wieży bać, dlatego że wieża jest boską interwencją, tak? Żeby po prostu coś zmienić, bo zmiany są tutaj potrzebne w Waszym wypadku. I to jest powiedziane, im wyżej wejdziesz, tym niżej upadniesz. Tak? Kiedy przychodzę, zwiastuję zmianę w życiu. Wszystko, czego dotknę moim zielonym światłem, będzie dramatycznie potrząśnięte.
I wtedy zobaczysz, że wszystkie twoje wierzenia były zabazowane na złym fundamencie. Nic złego tutaj nie odejdzie. Znaczy nic dobrego tutaj nie odejdzie. To, co jest zbudowane na złym fundamencie. Tak? Proces, przez który cię zabiorę, jest oczywiście ciężki i możesz się bać, ale jest niezbędny. Tak? Możesz doświadczać w tym momencie bezsenności, bólu, wątpliwości, złości. Tak? Tak było w 2018, a przynajmniej w moim własnym przypadku. Ale po mojej zmianie, po tej zmianie, którą przynoszę, już nie będziesz ten sam. Tak? Dlatego, że ja niszczę wszystko, co nie jest zabazowane na prawdziwym, dobrym fundamencie. Ale jak już wieża upadnie, jak już upadniesz, to podniesiesz się i znów wzrośniesz. Po mojej destrukcji przychodzi rekreacja. Więc mój przyjacielu, jest jeszcze tutaj inna część mojej wiadomości. A ta wiadomość jest taka. Przeżyjesz, <laughs> tak tutaj? I pójdziesz znacznie dalej, niż jesteś teraz. Będziesz silniejszy, mądrzejszy, wyższy. I taka jest to wiadomość. Tak? I tylko czas właśnie, z perspektywy czasu będziecie widzieć, jak ważny był to temat w tym momencie i że tak naprawdę nie zadziało się nic złego. I nie było innej metody, nie było innej drogi, jaką. Oczywiście tutaj jest szansa, bo to nie musi być tak, że wy przez to pójdziecie, przejdziecie. Można jeszcze się tutaj, nie wiem, opierać, ale ci, którzy nie będą się opierać, którzy przejdą po jakimś czasie, zobaczycie, że nie było innej drogi do miejsca, momentu, uwarunkowań, w jakich będziecie za jakiś czas. Wszystko miało sens, a przynajmniej u mnie. I tak wygląda czytanie na dziś, czytanie dla kolektywu. A ja dziękuję.